Okej, mija ponad doba od wybuchu pożaru tutaj w Kawlach. Na jakim etapie jesteśmy w tej chwili?
Trwają prace rozbiórkowe, jak widać w tle. Częściowo rozbieramy konstrukcję przykrycia dachu oraz ścian budynku. Trwa także dogaszanie i schładzanie ostatnich zarzewi ognia. Przystępujemy do przeszukiwania pogorzeliska. Pracujemy za pomocą kamer wziernikowych, a także bezzałogowych statków powietrznych, które dostarczają nam obraz do analizy. Drony nawet wlatują do wnętrza hali. Wszystko w trosce o bezpieczeństwo ratowników, którzy poszukują zarówno osoby poszkodowanej, poszukiwanej, jak i dogaszają miejsce zdarzenia.
Czy udało się już wejść do hali, do wnętrza hali, spenetrować jakieś...
Częściowo tak, penetrujemy tutaj obrzeża hali, jednak ze względu na bezpieczeństwo i wyposażenie magazynu, jest to wysokie składowanie, wysokie na 10 metrów regały wypełnione towarem, które uległy zniekształceniu, odkształceniu i zniszczeniu wskutek oddziaływania pożaru, stanowią duże zagrożenie dla ratowników i tutaj staramy się dbać o ich bezpieczeństwo i prowadzimy działania z ostrożnością, dbając o strażaków. Jednak wszystkie możliwe zgromadzone siły i środki przeznaczone i wyznaczone przez zarówno Pomorskiego Komendanta Wojewódzkiego, jak i Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej są tu skierowane i robimy co możemy we współdziałaniu z władzami samorządowymi oraz służbami.
Te poszukiwania nie dały jeszcze rezultatu, rozumiem?
Na tą chwilę nie mamy rezultatów. W dalszym ciągu poszukujemy osoby zaginionej.
Mhm. Ile osób w tej chwili bierze udział w tej akcji? Ilu strażaków, ile zastępów?
W tej chwili 41 zastępów Państwowej Ochotniczej Straży Pożarnej, ponad 100 strażaków.
I jak pan szacuje, jak długo może potrwać ta akcja jeszcze tutaj na miejscu?
Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, wszystko w zależności od odnalezienia poszukiwanego. Wtedy przystąpimy do dalszych prac rozbiórkowych, do gaszenia ostatnich zarzewi ognia.